Poznaj Annę z Kielc, która jest szczęśliwa, bo pozbyła się długów. Anna nie zawsze taka była. Dwa lata temu wpadła w spiralę długów, co odbiło się na jej zdrowiu. Anna wstydziła się i nie wiedziała, jak proste jest ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Jeżeli ty też nie dajesz już rady spłacać swojego zadłużenia, bo straciłeś pracę, zachorowałeś, rozwiodłeś się, wydatki przerastają twoje dochody, poręczyłeś pożyczkę lub coś innego niedobrego wydarzyło się w twoim życiu, wyjdź z nami ze spirali długów. Upadłość konsumencka jest ogólnodostępnym rozwiązaniem, a my wiemy, jak przeprowadzić ten proces skutecznie i szybko. Jak to zrobić? Zadzwoń do nas. Umówimy Cię na konsultację z doradcą restrukturyzacyjnym, który skutecznie i dokładnie przeanalizuje Twoją sytuację prawną oraz finansową, a następnie doradzi najlepsze rozwiązanie. Po spotkaniu dowiesz się, czy w Twoim przypadku upadłość konsumencka jest najkorzystniejszym rozwiązaniem. Profesjonalista wytłumaczy Ci, jak wygląda przebieg postępowania oraz jak poszczególne jego etapy będą wpływać na Twoje życie. Jeśli upadłość konsumencka w Twoim przypadku będzie korzystna, a Ty zdecydujesz się na naszą pomoc, rozpatrzymy Twoją sprawę, przygotujemy wniosek do sądu i będziemy Cię reprezentować na sali sądowej. Po ogłoszeniu upadłości sąd wyznaczy Ci syndyka, który zajmie się dalej całym procesem. Syndyk dokona likwidacji majątku, jeśli to będzie możliwe. Nigdy nie zabierze Ci on rzeczy niezbędnych w życiu codziennym. Likwidacji podlegają nieruchomości, kosztowne ruchomości i inne przysługujące Ci prawa majątkowe. Po zakończeniu etapu postępowania prowadzonego przez syndyka, sąd umorzy Twoje zobowiązania i ustali Ci plan spłaty lub umorzy Twoje zobowiązania bez ustalania planu spłaty. A Ty zaczniesz nowe życie. Życie bez długów.